trzydziestego pierwszego lipca, Beata Tomczyk, witam Państwa. Oto dzisiejsze wydarzenia. Tego, że ulica Piotrkowska jest wizytówką naszego miasta, nikomu nie trzeba udowadniać. Jednak wiele ostatnio mówi się o tym, że jest to nadal wizytówka zaniedbana. Pietryna musi i będzie się zmieniać. Nad tym pracuje sztab ulicy Piotrkowskiej.
Tu łodzianie najchętniej spędzają czas wolny, umawiają się na spotkania, spacerują. Niestety wiele podwórek przy ulicy Piotrkowskiej jest zaniedbanych. Jak twierdzą urzędnicy, problem często tkwi w mieszkańcach, którzy nie dbają o swoje otoczenie.
Mieszkają tacy ludzie, którzy wcale nie chcą mieszkać na ulicy Piotrkowskiej, a też często mieszkają ludzie, którzy no, mają różnego rodzaju zadłużenia, mają, mają, mają wyroki eksmisyjne.
Część mieszkańców skarży się także na hałas, uciążliwość pobliskich pubów i ogródków. Miasto chce, by przy Piotrkowskiej mieszkali tylko ci, którym artystyczny i zabawowy klimat ulicy nie będzie przeszkadzał. Dlatego najemcy mieszkań komunalnych, którzy będą chcieli zmienić adres, mogą liczyć na lokale zamienne w innej części Łodzi.
Mnie się wydaje, że powinni mieszkać ludzie, którzy się na to godzą, a ulica powinna pozostać taką, jaka jest.
Troszeczkę dorównywać tym miastom wielkim europejskim, a nie te, takie, takie kontrasty. Podwórka straszne, tu wystrój jako taki. I z duchem czasu iść.
Jednym z elementów kontraktu dla ulicy Piotrkowskiej jest przystąpienie do planu zagospodarowania przestrzennego. Temu poświęcone zostały trzy projekty uchwał przyjęte przez Kolegium Prezydenckie. Plany dotyczą odcinków ulicy Piotrkowskiej od Placu Wolności do ulicy Piłsudskiego, od Piłsudskiego do Czerwonej, a także od Placu Niepodległości do Bednarskiej. Projekty trafią pod obrady Rady Miejskiej na pierwszej powakacyjnej sesji.
I to już wszystko w dzisiejszych wydarzeniach. Zapraszam jeszcze na sport, wydarzenia i na pogodę. Dziękuję za uwagę. Beata Tomczyk. Do zobaczenia.